Kategoria musów owocowych typu pouch charakteryzuje się dodatnią dynamiką sprzedaży i odnotowała wzrost wartości o 28% w całym panelu detalicznym wraz z hipermarketami i dyskontami w 2022 roku w porównaniu do roku 2021. Wzrasta również liczba transakcji i liczba sprzedanych opakowań musów owocowych. Najważniejszym kanałem sprzedaży kategorii są dyskonty generujące ponad 2/3 wartości sprzedaży w całym 2022 roku. Według najnowszych danych CMR wartość sprzedaży w sklepach małoformatowych z kioskami i salonikami prasownymi, czyli w drugim najważniejszym kanale dla kategorii, wzrosła o blisko 30% w okresie MAT marzec 2023. Co było driverem aż takich dużych wzrostów i czy tak jak w większości kategorii produktowych była to inflacja? Otóż nie. Źródłem zmiany sprzedaży był wzrost średniej ceny, ale również częstsze wizyty klientów w sklepach. Wytłumaczeniem dla mniejszej liczby opakowań w koszyku jest zauważalny trend rynkowy. W kanale klienci kupują częściej, a mniej jednorazowo. Na wzrost kategorii w kanale pozytywną kontrybucję ma rosnąca średnia półka. W okresie od kwietnia 2022 do marca 2023 klienci mogli wybierać spośród średnio 8 różnych wariantów musów owocowych, a to o ponad 15% więcej niż rok wcześniej. Kategoria poszerza się również o produkty innowacyjne ze skraju kilku innych kategorii, takich jak Antybaton czy Tymbark Musli od Maspexu. Rozwija się również dystrybucja numeryczna musów owocowych w tym kanale. W badanym okresie musy mogliśmy kupić średnio w 3 na 4 sklepy małoformatowe do 300 metrów, a ich dostępność nadal rośnie. Niemal każdy sklep sprzedający musy owocowe miał na półce produkty Maspexu, lidera kategorii. Maspex z takimi markami jak Kubuś, Tymbark czy Łowicz uzyskał udziały wartościowe na poziomie 75% w okresie MAT marzec 2023, a jego przewaga nad konkurentami wzrosła w porównaniu do roku poprzedniego. Maspex odznacza się najwyższą średnią liczbą wariantów na sklep oraz jej nieustannym wzrostem. Drugim producentem, który ostatnio przekroczył poziom 10% w udziałach wartościowych w sprzedaży, jest Real z marką Owolowo. Musy owocowe tego producenta dostępne były średnio w co dziesiątym sklepie małego formatu w trzech różnych wariantach w badanym okresie. W 2022 roku producent wprowadził na rynek nowe smaki, takie jak jagoda, gruszka, które dobudowały udziały całej marki. Na przełomie ostatnich 12 miesięcy na rynek musów owocowych wkroczyli również tacy producenci jak Herbapol Lublin czy Nestle, powoli rozbudowujący dystrybucję produktów w kanale.